Strony Kubcio i dziś będziemy, nie będziemy, ja będę dziś nagrywał poradnik, jak pobrać BlueStacka, no żeby pograć sobie w Brawl Stars albo jakieś tam gry, które nie możecie pograć na komputerze, ale możecie na telefonie pograć. Jak chcecie na komputerze mnie pograć, to musicie wpisać w jakąś przeglądarkę. W moim wypadku to jest takie E, nie, takie niebieskie M i piszecie tam B, L, U, S, T, A, C, K. Możecie napisać BlueStack 4 albo same BlueStack. W ogóle tam nie ma różnicy, ja wchodzę w same BlueStack i tu jest taka sama, takie coś. Pierwsze, tam gdzie mam myszkę, taką, ten palec. I wklikamy w to. I wyskakuje wam takie BlueStacks. I jest tutaj Download BlueStacks. Download BlueStack. Klikamy w ten Download BlueStack. Ja tu mam w takie uruchom, więc to wklikam i się pobiera tutaj. Taka ikonka. To się szybko pobierze taki plik, ale już sam BlueStack to będzie długo. Więc już mam pobrane i zaraz mi tutaj wyskoczy coś. Wyskoczy zaraz. O. I możecie wyjść już ze stronki. I ja mam takie coś. Czy chcesz zezwolić tej aplikacji na wprowadzenie zmian na Twoim tym urządzeniu? Ja klikam tak. Jak też tak macie, to kliknijcie tak. I wyskakuje tu taka ikonka BlueStack i samo to wyjdzie. I tu jest takie, tutaj może to być za jasne, to musicie wkliknąć, tam będzie pisało zainstaluj Blues, zainstaluj, instaluj teraz. Więc kliknijcie te instaluj teraz i może tutaj macie taką kreskę i nic, możecie ją kliknąć, ale nie wklikajcie X-a, bo od razu macie ten. I musi być co chwilę internet.
Więc zostańcie lepiej w domu, a chyba że macie sam internet w swoim laptopie albo no, zależy, na czym chcecie ten. Więc dobrze. Ja się z wami żegnam, dziękuję. Zachęcam do subskrybowania, jak jesteście nowi na moim kanale, i lajkowania. Będzie za niedługo mój kolejny odcinek, więc pa pa.